Dziś na kanale o technologii temat nietypowy, ale bardzo istotny, szczególnie dla rodziców, bo opowiemy sobie o elektronicznych dziennikach, a konkretnie o opłatach za nie, które ponoszą właśnie rodzice, co uważam, że jest po prostu skandaliczne. I tak, jak już od początku możecie zauważyć, wkurzyłem się na Librusa. Jest to system, który jest w szkole mojej córki. Moja córka teraz poszła do szkoły, do zerówki. Zaraz o tym powiem trochę więcej. Ale widzę, że takich wkurzonych rodziców, zirytowanych tą sytuacją jest tak naprawdę dużo. Bo doszło do absurdalnej sytuacji, w której prywatna firma, prywatna spółka tworzy rozwiązanie, elektroniczny dziennik, które jest obowiązkowe i pobiera opłaty za to, że to rozwiązanie jest obowiązkowe właśnie w publicznej szkole. W publicznej szkole, na którą tak naprawdę składamy się wszyscy w naszych podatkach. I to w Librusie działa tak naprawdę od lat, chociaż dla mnie jest to temat tak prywatnie świeży, no bo tak jak mówię, dosłownie miesiąc, 2 miesiące temu moja córka poszła pierwszy raz do szkoły, do zerówki, więc ja jako rodzic zderzam się z tym tematem po raz pierwszy. Z kolei kiedy ja chodziłem do szkoły, no to jeszcze takich rozwiązań jak Librus nie było. Natomiast już poza tym moim kontekstem też warto poświęcić temu tematowi więcej uwagi, no bo od listopada tego roku drugi elektroniczny dziennik, też bardzo duży, czyli Vulcan, staje się w Polsce płatnym rozwiązaniem. I pamiętajcie, że zanim jeszcze zaczniemy, to wszystko co powiem, ja mówię z bardzo konkretnej, z mojej prywatnej perspektywy, czyli z perspektywy rodzica, którego córka poszła teraz do zerówki, którego córka jest tak naprawdę no, na pograniczu przedszkola i szkoły, no bo te zerówki wiadomo, że są w obu tych placówkach. My wybraliśmy akurat szkołę, natomiast mówię o dziecku, które ma w tej chwili jeszcze 5 lat. Dopiero za chwilę kończy szóste urodziny. A tych perspektyw ja wiem, że jest bardzo dużo i zanim napiszecie swoją, zanim zaczniecie być może krytykować, to pamiętajcie, że świat nie kończy się tylko na was, bo ja wiem, że z Librusa korzystają i osoby na przykład w liceach, które są już same na progu dorosłości. Korzystają rodzice nastolatków. I wiem też, że jest jeszcze kolejna grupa osób, która mówiła, że kiedyś tego Librusa nie było i oni żyli, a w ogóle to mieszkali całą jedenastką w jeziorze i nikt nie narzekał. No okej, ja wiem, kiedyś było inaczej, ale pamiętajcie, że dzisiaj te dzienniki elektroniczne są po prostu obowiązkowe. Czasy się zmieniły, no i stajemy przed innymi problemami. No dobrze, ale zanim sobie przejdziemy do tych konkretów, do tych problemów, powiedzmy sobie, czym jest właściwie ten Librus, no i przy okazji też Vulcan. Bo tak powszechnie mówi się, że to są e-dzienniki, czyli po prostu elektroniczne dzienniki, w których rodzic może podejrzeć, czy to oceny, czy to jakieś inne wyniki, czy na przykład nieobecności. Ale ja bym powiedział, że to jest coś więcej, bo to jest tak naprawdę cała szkoła w aplikacji. Więc w moim akurat przypadku Librus nie służy do ocen, no bo oceny pojawiają się na późniejszych etapach edukacji, tak? Nie ma ich jeszcze w zerówce, więc dla mnie Librus jest po prostu platformą do komunikacji. Komunikacji pomiędzy rodzicami a wychowawczynią, nauczycielkami, ale także dyrekcją. No i to właśnie w Librusie dostajemy informacje na przykład od wychowawczyni, A uwierzcie, że naprawdę tych informacji właśnie w zerówce na początku tej nowej szkoły jest naprawdę multum, no bo koniec końców no zmieniło się totalnie środowisko, zmieniła się tak naprawdę rzeczywistość, w jakiej te nasze dzieci się poruszają. Ale na tych późniejszych etapach Librus to również coś więcej, no bo mamy tam na przykład informacje o pracach domowych, mamy informacje o nieobecnościach, mamy też możliwość usprawiedliwiania nieobecności dziecka, mamy różne terminarze i tak dalej, więc jest to naprawdę taki prawdziwy kombajn na styku nauczyciel, uczeń i rodzic. I tak jak wspomniałem, ja tutaj skupię się właśnie na Librusie, natomiast większość z tych problemów, o których opowiem, dotyka też Vulcan, czyli drugie popularne rozwiązanie, które właśnie od listopada stanie się płatne i będzie kosztowało 43 bodajże złotych rocznie. No więc co jest nie tak z Librusem, co jest nie tak z tymi elektronicznymi dziennikami? No i mój główny zarzut dotyczy oczywiście opłat, o czym już wspomniałem, no bo co prawda Librus w takiej podstawowej wersji jest rozwiązaniem darmowym. Natomiast jeżeli dzieje się dużo i jeżeli to służy do komunikacji pomiędzy wychowawczynią a mną, rodzicem, no to uważam, że ta wersja płatna jest po prostu obowiązkowa, co też zasugerowała sama wychowawczyni naszej klasy, która powiedziała, że rodzice innych klas raczej wykupowali tą wersję płatną, no bo życie z darmową no jest po prostu trudne. I teraz tak, aplikacja Librus w darmowej wersji nie obsługuje kluczowych dla mnie, powtarzam, dla mnie rzeczy, czyli wiadomości oraz powiadomień. Kiedy mam Librusa zainstalowanego na telefonie, no to przez pierwszy darmowy miesiąc ja dostawałem wiadomości, widziałem, co się dzieje, widziałem, o co pytają panie, widziałem też, no wiadomo, jest tych informacji dużo, więc to wszystko do mnie docierało. Po tym miesiącu przestało tak naprawdę docierać, no i tym sposobem część informacji po prostu mnie ominęła. Ja po prostu nie wiedziałem, że pojawiały się jakieś nowe informacje od wychowawczyni. No więc koniec końców ja ten abonament kupiłem. Ile to kosztuje? Są dwie wersje. Taka podstawowa kosztuje 36 zł, a taka droższa, pełna kosztuje 50 zł. I jest to opłata za cały rok szkolny, która trwa aż do czerwca. Później od września trzeba uiścić na nowo tę samą opłatę. I ja wiem, teraz będzie masa komentarzy, że no to co, że szkoda ci 5 dych na swoje własne dziecko? No nie, nie szkoda, ja na dzieciach nie oszczędzam, natomiast tu w ogóle nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi tutaj po prostu o zasady i o funkcjonowanie dzieci w publicznych szkołach opłacanych z naszych podatków. I teraz tak, tutaj spółka tworząca Librusa pewnie powie, że ma taki wytrych, no bo przecież jest dostępna wersja zupełnie darmowa, tylko że nie w aplikacji, a przez stronę www. Jeżeli się zalogujecie, czy to na telefonie, czy na komputerze, do Librusa poprzez stronę www, no to tam jest prawie pełna funkcjonalność, no bo rzeczywiście są wiadomości, możemy odczytać te wiadomości, natomiast pamiętajcie, że nie ma powiadomień, więc tak czy inaczej nie otrzymacie na żywo informacji o tym, że coś nowego przyszło. I ja tym podzieliłem się na Twitterze, też zasięgnąłem opinii wśród moich znajomych, którzy mają trochę starsze dzieci i faktycznie wielu z nich obchodzi ten problem w taki sposób, że w Librusie ma ustawione powiadomienia, ale mailowe. Czyli jeżeli pojawia się jakaś informacja, to ona trafia na tą wersję webową, dostępną przez przeglądarkę, natomiast powiadomienie no nie wpada na smartfon takie natywne, a po prostu przychodzi jako mail. No i umówmy się, z tym dałoby się żyć, jeżeli tak to by działało, to nie ma tak naprawdę o czym mówić. Chociaż też de facto są dwa problemy i to istotne. No bo po pierwsze, u nas to konto Librusa naszej córki jest przypisane do konta mailowego mojej żony, więc jeżeli te powiadomienia by przychodziły, to na jej maila, a nie mojego, więc ja siłą rzeczy bym tego nie zauważył. No ale po drugie, co ważniejsze, u mnie tych powiadomień mailowych po prostu nie ma. I staram się naprawdę dojść, co jest przyczyną tego problemu, dlaczego ja tego nie widzę, bo według poradników na stronie Librusa w panelu powinna być taka możliwość, ale mój panel wygląda zupełnie inaczej niż nawet na tych oficjalnych poradnikach Librusa. Dlaczego? Tak naprawdę nie wiem, ale to, co udało mi się ustalić, to wydaje mi się, że powodem jest to, że moja córka chodzi właśnie do zerówki. W związku z tym ten panel jeszcze nie wygląda tak jak u ucznia, a wygląda jak u przedszkolaka, no bo tak jest w Librusie właśnie definiowana zerówka. Więc podsumowując, bez płacenia w moim przypadku, ja co prawda mógłbym podejrzeć wiadomości poprzez stronę www, ale musiałbym o tym pamiętać, musiałbym się zalogowywać, sprawdzać to kilka razy dziennie, no bo nie miałbym powiadomień, nie wiedziałbym, czy coś ważnego właśnie nie wpadło i czy mnie nie omija. I ktoś powie, że to jest przypadek bardzo niszowy, że dotyczy być może tylko uczniów właśnie zerówek, no ale z drugiej strony, kurczę, no nas jest przecież dużo tych rodziców dzieci chodzących do zerówki, no to jest kilkadziesiąt tysięcy ludzi tak naprawdę w skali całego kraju, więc myślę, że i tak warto ten problem podnieść. Choć tak naprawdę uważam, że powinni się zbuntować wszyscy rodzice, nawet dzieci ze starszych klas, no bo opłaty za to, żeby mieć w aplikacji te powiadomienia, no to uważam, że jest coś absurdalnego. A tym bardziej bulwersujące jest to, że nawet w płatnej wersji tej aplikacji mamy reklamy, czyli płacimy, a i tak oglądamy reklamy. I co jeszcze gorsze, ta aplikacja i cały ten interfejs jest po prostu totalnie przedpotopowy. Wygląda bardzo źle, jest niefunkcjonalne, zacina się, no i nie przystoi po prostu, żeby w 2024 roku sprzedawać program, który wygląda w taki sposób. No dobrze, ktoś zapyta, dlaczego te powiadomienia są takie ważne? Dlaczego ja tak drę o to szaty, mówiąc w przenośni? No więc podam tutaj wam takie dwa konkretne przykłady. Choć tych przykładów jest dużo więcej, no ale te dwa myślę, że nakreślą, o co tutaj chodzi. I pierwszy przykład jest z Twittera, taki dość skrajny, no ale jak najbardziej mogący się wydarzyć w życiu każdego. Bo o 6 rano do pewnego użytkownika przyszło powiadomienie o tym, że nie będzie pierwszej lekcji. No i umówmy się, że w tym domowym porannym rozgardiaszu no nie ma za bardzo czasu, żeby siedzieć w telefonie i sprawdzać jakieś tam strony internetowe, więc wieziecie dziecko na rano do szkoły, no i się okazuje, że pierwszych zajęć nie ma. Jeżeli dziecko jest starsze, no to jasne, no żaden problem, wiadomo, może sobie jakoś tam ten czas wykorzystać. Natomiast postawcie się w sytuacji takiego pięciolatka, który właśnie przychodzi do tej szkoły, do zerówki, no i się okazuje, że nie ma tych pierwszych zajęć, Że musi je spędzić, nie wiem, w świetlicy czy z jakąś inną grupą, z osobami, których tak naprawdę nie zna do końca, bo dopiero co zaczął tę szkołę. No, jest to po prostu słabe. O takich rzeczach powinno się wiedzieć wcześniej. Teraz drugi przykład, akurat z mojego życia i z wiadomości, której ja nie otrzymałem, która mnie ominęła. No i teraz tak, moja córka chodzi na basen. I teraz po tym pierwszym miesiącu, żeby nadal móc odbierać córkę z basenu, no bo ja przyjeżdżam po nią osobiście, na przykład po to, żeby wysuszyć jej włosy, no wiadomo, taka pomoc przy dziecku jest na basenie ważna, bo pięciolatki, kiedy się przebierają z tych mokrych strojów, to wiadomo, że to nie jest taki poziom samodzielności jak u starszych dzieci, no i raczej wypadałoby im pomóc, więc ja przyjeżdżam i odbieram córkę z basenu, tak robi zdecydowana większość rodziców. I teraz, abym mógł nadal to robić, muszę dostarczyć do szkoły pewien dokument. Jest to wypis z rejestru sprawców przestępstw na tle seksualnym. Takie mamy czasy, jest to pokłosie ustawy Kamilka. Chodzi o to po prostu, żeby dostarczyć papier, że nie było się karanym na takim właśnie tle, no żeby po prostu zapewnić bezpieczeństwo tych dzieci i tak dalej, no bo kiedy wchodzi się do szatni, te dzieci się przebierają, no wiadomo, tam są nagie przez moment i tak dalej, więc w sumie dziwna rzecz, ale chyba jednak dobra, która też daje poczucie, że nie tylko my sami, ale też inne osoby, które są w szatni, nie mają jakichś w związku z tym dziwnych myśli. No odłóżmy ten temat na bok. W każdym razie taki papier był potrzebny. No i teraz zobaczcie, mnie informacja o tym dokumencie ominęła, no i się okazało, że kiedy dotarła do mnie ta informacja, kiedy w końcu ją sprawdziłem, no to mam tak naprawdę 2 dni na dostarczenie jej do szkoły, więc gdybym zobaczył to na przykład 2 dni później, no już nie wszedłbym na basen do tej córki, co no byłoby też mega słabe. Także to dwa przypadki takie może trochę skrajne, ale jednak prawdziwe. No ale do tego dochodzi też cała masa takich zwykłych informacji, czyli na przykład o wyjściach, o płatnościach, o jakichś innych rzeczach, które dzieją się w szkole. No naprawdę dzieje się tego na początku zwłaszcza dużo, więc dużo tych informacji po prostu do skrzynki odbiorczej spływa. No i słuchajcie, ja tą moją opinią podzieliłem się na Twitterze. No i oczywiście jak zwykle na Twitterze musiała wybuchnąć wielka burza i są jak zwykle dwa obozy ludzi. I pierwszy obóz twierdzi, usprawiedliwia tę aplikację i twierdzi, że co to jest te 50 zł rocznie, no przecież każdego stać, że po co robić takie larum. No tak jak mówiłem, tu w ogóle nie chodzi o tę kwotę, tylko chodzi o zasady i o to, że prywatna firma zrobiła rozwiązanie, które jest obowiązkowe w publicznej szkole. Ktoś inny stara się to usprawiedliwić, że no dobrze, ale utrzymanie serwerów kosztuje, więc nic dziwnego, że za aplikację są opłaty, że skąd się tam człowieku urwałeś z choinki, przecież wiadomo, że za aplikację się płaci. No i tak i nie, bo słuchajcie, Librus działa tak, że szkoły również muszą za niego zapłacić i właśnie te opłaty ze szkół idą na utrzymanie serwerów. Natomiast te opłaty narzucone na rodziców, to z tego co ja rozumiem zasadę działania tej aplikacji, to jest po prostu czysty zysk. I tak samo będzie właśnie w tym Vulcanie. I tym bardziej nie uważam, że jeżeli szkoła wymaga jakiegoś rozwiązania, to dobrą drogą jest przerzucanie kosztów tego rozwiązania na rodziców. No nie tak to powinno wyglądać. Ktoś inny rzuca jeszcze hasło o tym, że darmowe aplikacje nie istnieją, a jeżeli ja chcę, żeby ten dziennik był darmowy, no to to jest już komunizm.
No więc ja odpowiadam, czy według ciebie mObywatel albo mojeikp to jest komunizm? No nie, no te aplikacje pokazują, że jeżeli państwo się chce zaangażować w stworzenie jakiegoś rozwiązania cyfrowego, no to jak chce, no to jednak potrafi. I może to jest moment, że jednak to państwo powinno by wdrożyć również mDziennik. Skoro mamy mObywatela, dlaczego by nie stworzyć tego mDziennika, który jest potrzebny tak naprawdę w każdej szkole w kraju? No ale oczywiście dużo też rodziców mnie poparło i dużo osób też widzi problem w tym, że nawet jeżeli ta wersja webowa jest darmowa, no to ludzie piszą, że mając samą wersję webową, jeżeli jacyś rodzice tak mają w szkole, no to i tak połowa informacji ich omija. No bo co innego mieć jednak wersję taką przeglądarkową, a co innego mieć powiadomienie na telefonie. No na telefonie, który jednak cały czas gdzieś tam mamy w ciągu dnia w ręce i widzimy to na żywo, że coś się nowego, ważnego pojawia i nie musimy sami się w to angażować. Jak zapomnimy sami sprawdzić, to i tak dostaniemy powiadomienie. No ja uważam, że to jest dosyć ważna jednak rzecz. A już szczególnie w sytuacji, kiedy nie działają te powiadomienia mailowe, tak jak w moim przypadku. No ale wiele osób zauważa też ten problem, że po prostu prywatne biznesy zarabiają na aplikacji, która no tak naprawdę wykorzystuje szkoły, wykorzystuje te finansowane z naszych podatków placówki. I czy to wszystko jest fair? No ja sam w szkole mam jedno dziecko, ale są przecież rodzice, które mają dwójkę, trójkę, nawet czwórkę dzieci w szkole. No i teraz w Librusie jest tak, że za każde dziecko trzeba wnieść tę opłatę, czyli macie trójkę dzieci, to płacicie 150 zł rocznie. I teraz jeszcze podsumujmy, bo jeżeli macie te 13 lat edukacji dziecka w szkole, czyli zerówkę, 8 klas podstawówki i 4 lata liceum, no to macie 13 razy 50 zł, to jest 650 zł per dziecko, które trafia w ręce jakiejś, koniec końców, organizacji, spółki prywatnej. No ale teraz pójdźmy jeszcze krok dalej, spójrzmy na to z jeszcze innej strony, no bo według danych GUS w ubiegłym roku szkolnym do podstawówek w Polsce chodziło 3,1 miliona dzieci. Z kolei do szkół ponadpodstawowych chodziło 1,7 miliona dzieci, co daje nam łącznie grupę 4,8 miliona dzieciaków. Dzieci już też młodzieży później. No ale 4,8 miliona, prawie 5 milionów ludzi. I teraz zauważcie, jeżeli za każdą z tych osób zapłacimy te 50 zł abonamentu, no to nam się robi rocznie 250 milionów złotych. Bardzo konkretna kasa, która trafia właśnie do jakiejś prywatnej spółki. A na to wszystko nakładają się przecież jeszcze te opłaty, które uiszczają nie rodzice, a same szkoły za to, żeby w ogóle wdrożyć u siebie tego Librusa, czy też Vulcana. Więc to by było na tyle. Ja myślę, że moje stanowisko przedstawiłem wyraźnie. Teraz wy dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat, bo jestem ciekaw waszych opinii. Tylko bardzo proszę, nie obrażajmy się, zachowajmy szacunek do drugiej osoby. Pamiętajmy, że ile osób, tyle sytuacji i że świat nie kończy się na czubku nosa konkretnej osoby. No po prostu inna osoba może być w innej sytuacji i inaczej używać tego Librusa niż wy, do czego innego go potrzebować. Jedni do ocen, drudzy do komunikacji, trzeci być może tylko do usprawiedliwień. Ile osób, tyle naprawdę sposobów. I na końcu dajcie znać, czy uważacie tak jak ja, że rolę takiego dziennika elektronicznego, który jest wymagany w publicznej szkole, No powinno przejąć po prostu rozwiązanie też stworzone publicznie. No okej, niech to będzie z naszych podatków, tak jak na przykład mObywatel, czy właśnie mojeikp, no ale przynajmniej te pieniądze nie będą trafiać później od rodziców do jakichś tam zewnętrznych firm. No ktoś sobie nie będzie kabzy napychał tym, żeby sprzedawać rodzicom rozwiązanie niezbędne do funkcjonowania w szkołach. No według mnie to jest bardzo nie fair i ja prywatnie uważam, że taki mDziennik naprawdę by się przydał. I też uważam, że dałoby się zrobić to dobrze, być może nawet lepiej niż Librus. No umówmy się, ta poprzeczka nie jest zawieszona akurat zbyt wysoko. I skoro mObywatel się udał, to ja uważam, że mógłby się udać również mDziennik. Więc dziękuję za Waszą uwagę. Na sam koniec mam dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli dotarliście do tego momentu, napiszcie proszę w komentarzu hasło płatny dziennik. Ja będę wtedy wiedział, że obejrzeliście ten materiał do końca. Koniecznie napiszcie, co o tym myślicie. No i zachęcam Was do subskrybowania kanału o technologii, kanału o domu, do słuchania również podcastu o technologii, a także zapraszam Was, czemu by nie, do naszego Białostockiego Muzeum Gier i Technologii, które właśnie otworzyliśmy. Więc dziękuję i do zobaczenia.